Witam wybranych, prawdziwych czcicieli bez żadnej religii, bo w, w, żadnej, w żadnej religii nie ma Boga. Dzisiaj jest dwudziesty szósty dzień maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Ruda Śląska. Świadkowie tam stoją. To też religia czy organizacja Świadków Jehowy. Także mówię, że nie ma Boga w żadnej religii. I chciałem przeczytać do Tymoteusza drugi list, czwarty werset, rozdział. Zaklinam Cię tędy przed Bogiem Chrystusem, Jezusem Emanuelem, który będzie sądził żywych, ale umarłych, którzy nie przyjmują prawdy, która daje życie, bo kłamstwo uśmierca. No objawienie Królestwo, Królestwo się objawiło w czasie, czasy pory. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok się objawiło. To czas się wypełnia, tak? Czas jest bardzo ważny. Yy, głoś słowo, czyli Słowo Boże żywe. Bądź w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny. Karć, grom napominaj, wszelką cierpliwością i pouczeniem. Czyli pouczamy, przekazujemy naukę jednego nauczyciela, Mateusz dwadzieścia trzy osiem, albowiem przyjdzie czas i czas przyszedł, że zdrowej nau- nauki, czyli prawdy Chrystusa, Jana czternaście sześć, oni są wąską drogą, prawdą, życiem do życia wiecznego, nie ścierpią, ale według swych upodobań nazbierają sobie nauczycieli, żądni tego, co ucho łechcze. Czyli tu niewolnik ich kieruje, nauczyciel, czyli ośmiu pas-, papieży w Orliku. Ciało kierownicze zamiast służyć, to kierują. I daleko są w Ameryce, oni tutaj ma, mają nad nimi władzę, tak? Bo oni w to wierzą. Odwrócą się od prawdy, a prawda to daje życie. Chrystus, Jana sześć sześćdziesiąt trzy, a zwrócą się ku baśniom. Czyli chrześcijanie zrobili sobie bajkę z, ze zbawienia i z księgi, która jest instrukcją do naprawy człowieka. Rzymian piętnaście cztery, żeby mieć nadzieję z Pism Świętych, czyli nie przekłamanych, ale siódmy anioł właśnie mówił, że pół Biblii przekłamali. Także nie dziwcie się, ale najlepsi są mistrzom, mistrzami w kłamaniu Słowa Bożego. Przekładów Nowego Świata są Świadkowie Jehowy, organizacja. No i to, to protestanci, inne religie o tym wiedzą. Także wszystkie są po jednych pieniądzach, bo ja szukałem Boga w religii, nie ma żadnej Boga w religii. Oczywiście cały świat jest zakłamany, cały. No i tylko jest Bóg w niebie i jak go zaprosi, zaprosimy do szczerego serca, tak? A ty bądź czujny we wszystkim, cierp, wykonuj pracę ewangelisty, Ewangelia dobra nowina, pełnij rzetelną służbę Chrystusową, albowiem już niebawem będę złożony w ofierze, a czas rozstania mego z życiem nadszedł. Dobry bój boj, wojowałem, biegu dokończyłem, wiarę zachowałem. Bo wiara, Efezjan cztery pięć, to nie religia, wiara to jest to apostoł, apostoł Abraham miał wiarę, właśnie dwadzieścia pięć lat czeka, dwadzieścia pięć lat czekał na syna Izaaka. Także apostoł Paweł, gdy się nawrócił, albo Chrystus go nawrócił do, do, do siebie, tak?
To zaczął pisać i prześl- był prześladowany, miał próbę wiary, próba wiary, tak? Objawienie trzy dziesięć to się teraz dzieje. I tutaj właśnie ludzie są tacy, bo mają swoje religie, swoich fałszywych braci w Jehowie, w Adwentystach, Baptystach, wolnych chrześcijanach, a Kolosan jeden dwa w Chrystusie braci i sióstr, no tylko Urszulka i Zbyszek jest, tak? Także tu jest napisane, że tacy ludzie będą. I siódmy, którzy zawsze się uczą, a nigdy do poznania prawdy dojść nie mogą. Siódmy, którzy zawsze się uczą, a nigdy do poznania prawdy dojść nie mogą. Czyli prawda jak słońce jest jedna, ta prawdziwa, bo każdy ma swoją prawdę. No oczywiście ja jestem żołnierzem Chrystusa i walczymy właśnie drugi Koryntian, dziesiąty rozdział od trzy do sześć, nasz oręż nie jest cielesny. Także no, naczynia wiadomo, zaszczytne, niezaszczytne i należycie wykładamy Słowo Boże. Piętnasty. Staraj się usilnie o to, abyś mógł stanąć przed Bogiem, czyli pięć, Jana pięć dwadzieścia, Chrystus jest tym Bogiem, wypróbo-, jako wypróbowany, nienaganny pracownik, który wykłada należycie Słowo Boże, czyli Słowo prawdy. Bóg jest Bogiem prawdy, nie może kłamać, bo wszystko u Boga jest możliwe, ale niemożliwe, żeby skłamał, bo kłamstwo to życie, to rzeczywistość. I apostoł Paweł też napisał o tych, chcą być siódmych, chcą, chcą być nauczycielami prawa, a nie rozumieją należycie ani tego, co czynią, ani tego, co twierdzą. Czyli pierwszy do Tymoteusza, pierwszy rozdział. I, no i właśnie te prawo, to jest łamanie prawa, to grzech. Teraz jest bezprawy grzech, bezprawia narosło aż do nieba, objawienie osiemnaście pięć, kreska J K się spełnia. Dwunasty. Dzięki składam temu, który mnie wzmocnił, Chrystusowi, Jezusowi, Królowi Izraela, za to, że mnie uznał za godnego, zleciwszy mi tą służbę. Czyli ja służę Chrystusowi, temu żywemu, co Maria go urodziła, co mamy kalendarz od narodzin Chrystusa, prawdziwego zba-, Zbawiciela, co był zamordowany na drzewie zielonym, Łukasza dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden. Mimo to, że przedtem byłem przy-, bluźniercą i prześladowcą, no bo jak byłem u świadków Jehowy, to byłem gnębicielem, bo straszyłem Armagedonem i tak dalej, bo byłem gorliwy, ale nie według dokładnego poznania, ale miłosierdzia dostąpiłem, bo czyniłem to y, nieświadomie w niewierze. Ale łaska, łaska, czyli pół literki zmieniamy, wychodzi laska Króla naszego, stała się bardzo obfita wraz z wiarą, miłością, która jest w Chrystusie.
Właśnie Ewangelia Jana, trzynasty rozdział, trzydzieści cztery trzydzieści pięć. Ta miłość będzie nas łączyć. I pierwszy Koryntian trzynasty rozdział. W tej miłości cierpliwa nie szuka swego, nie zazdrości, cieszy się z prawdy. Ta miłość będzie trwała wiecznie w prawdzie Chrystusowej. Efezjan cztery, dwadzieścia dwadzieścia cztery, Jakuba, Jana czwarty rozdział cztery, dwadzieścia cztery. Prawdziwa to mowa w całej pełni przyjęcia godna, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników. Rzymian pięć dwanaście. Każdy grzech Adama nieposłuszeństwa umiera, ale Rzymian pięć dziewiętnaście, jak się zanurzymy, Efezjan pięć dwadzieścia sześć, Jana cztery czternaście, w tej wodzie żywej, poprzez wiarę uwierzyłem, dlatego przemówiłem, ale dlatego miłosierdzia dostąpiłem, aby na mnie pierwszym Jezus Chrystus, Król Izraela, okazał wszelką cierpliwość dla przykładu tym, którzy mają weń uwierzyć ku żywotowi wiecznemu. Królowi wieków, to chodzi o Chrystusa, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu. Król, jedyny Bóg i Ojciec też, też jest naszym Ojcem prawdy. Jakub jeden osiemnaście rodzi nas z Jego prawdy, bo diabeł kłamstwem, jednym kłamstwem może nawet pół literki, łaska, laska, można zamordować. Jedne kłamstwo w religii śmierć. Dlatego wszyscy chrześcijanie to to pogaństwo, nie znają Boga. Niech będzie cześć i chwała na wieki wieków. Chrystus na drzewie zielonym zniszczył wszystko, zbawił kogo chciał, wszystkich zbawił, a kto będzie chciał, może się zbawić sam. Pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście. No bo Chrystus nie będzie codziennie nas zbawiał, nie? Rzymian osiem trzydzieści sześć, to wy nas mordujecie za to, że głosimy wam prawdę z pierwszej ręki. Nie trzeba mieć żadnych pieniędzy, żeby poznać prawdę. Wystarczy słuchać Rzymian dziesięć siedemnaście, wiarę ze słuchania Słowa Chrystusowego. I tu są przyjście Chrystusa i pierwsze zmartwychwstanie głosimy. Umieramy dla kłamstwa diabła. Rzymian szósty rozdział od dziesięć do dwunastu, a żyjemy dla prawdy i dla Chrystusa. Także Chrystus nikogo nie wyrzuci precz, trzydzieści siedem, bo wielu przychodziło, odchodziło. A nie mamy jeść właśnie Chrystusa. Te pamiątki, to wszystko, co ludzie wymyślają, to jest faryzejska obłuda, żeby właśnie jak Stary Testament, jak faryzeusze zniszczyli tych, co Chrystus mówi, strzeżcie się zakwasu faryzeuszy. Także obłuda, kłamstwo, to co Chrystus nienawidzi najbardziej, to jest kłamstwo, kłamstwo, jeszcze raz kłamstwo. Bo prawda, prawda i prawda Chrystusa, zaprawdę, naprawdę powiadam wam, pieśń Syjonu dla baranka, nauczcie się i do roboty. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Sukienki zdejmować, krawaty zdejmować i do roboty. Chrystus czeka. Nad każdym mężczyzną jest Chrystus w duchu prawdy. Jego.
Że najlepszy psychiatra, lekarz Chrystus, żołnierz Chrystus. Nad każdym człowiekiem. Tylko połączenie w duchu prawdy. Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu. Jeden nauczyciel Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwunastu. Błogosławię.